Tos Lechowski z tej strony, witamy w ósmym wydaniu telewizji Wolne Media Budowniczych. Za chwilę rozpoczynamy nasz serwis informacyjny w całkowicie nowej jakości. 11 listopada pan Warrior T zbombardował tor Iceboat TVWMB, na którym jeszcze wczoraj pracowała ekipa budowana Tosla Lechowskiego. Przestępca powiedział nam, że czyni w ramach zemsty za nielegalny remont jego toru Iceboat Częstochowa. Poczyniony poprzedniego dnia przez pana Lechowskiego bez zgody właściciela, według informacji, jakich nam udzielił pan Tos, zrobił to dla dobra ogólnego. Mimo znalezienia kopii toru TVWMB, sprawa prawdopodobnie i tak trafi do sądu okręgowego na Oldspawnie. Prezentujemy wyniki eventu Wardzyń Okolice. Event zakończył się 15 listopada. Na podium znaleźli się kolejno Nordi, Fodo i Aspect. Te osoby otrzymały rangę Wardzyń Warrior. Tego samego dnia Nordi oraz Majen otrzymali rolę architekta. Wczoraj, 15 listopada, rozpoczął się event we współpracy z Nordic Baltic, o którym wspominaliśmy już wiele razy. Do pracy nad Lublinem zapisały się 4 osoby, a chęć do budowy Wilna wyraziło 19 osób. Stan na początek eventu 15 listopada. Również tego samego dnia budownik wdrożył system wniosków o wprowadzenie terraformingu na podstawie danych LIDAR. System ten znany jest już m.in. z PT Nordic Baltic. To widzimy wgrywany w ten sposób terraforming Giewontu. 15 listopada pojawiło się pierwsze anglojęzyczne wydanie naszego programu, które na razie odnosi wielkie sukcesy popularnościowe. Sprostowanie. W ostatnim wydaniu stwierdziliśmy, że ćwierćfinały BTE Games zostały zakończone. W rzeczywistości wciąż trwają i zakończą się po tygodniu około 17 listopada. Data różni się zależnie od teamu. Przepraszamy za pomyłkę. To tyle. Dziękujemy za oglądanie do końca i zapraszamy na napisy końcowe.